Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Mordoru. I podążamy do misji głównej. I tak, nasz Talion wygląda już tak, jak wygląda, normalnie. W poprzednim odcinku chciałam wam zademonstrować skórkę, którą można użyć po zakupie dodatku. I właśnie była to czarna ręka Saurona, tamten koleś. Tak. Można przybrać jego wygląd. A teraz się pobawimy czymś takim. Otwieramy klatkę. Tak, wy sobie tam bawcie się z tym. A ja sobie pójdę. Tych białych znaczków i tych misji pobocznych na razie nie będę robiła przy was. Myślę, że je sobie zrobię poza nagraniem. Chyba że będziecie bardzo chcieli, to oczywiście nie ma problemu. Możemy poświęcić na przykład jeden odcinek na zrobienie tych tutaj, nie wiem jak to nazwać, misji białych. I zbieranie artefaktów, czy jakiś tam walk o władzę, czy właśnie robienie zbieranie tych rysunków. To się dokładnie nazywa? I Tildin. Tak. No, także nie ma problemu. Jak będziecie chcieli, to tylko dajcie mi znać. Na razie tutaj mamy tak. Gollum.
Desecrate one more body and your corpse will join them.
Show me another treasure from your dreams.
Yes. We will prove ourselves, bright master. We will prove we are friends.
Take us to it.
Yes. Come. This way. Come on. This way. Must follow us, bright master. To the treasures we go.
Tak, ja się bardzo nie lubię wcinać w scenki.
First we sneaks here, no orcs.
Dlatego
Spread like.
Be around for a while. What was that?
Zapomniałam, którym się ten <laughs> zabija. Nie lubię się ścinać w scenki, bo sama wiem, jakie to jest denerwujące.
Someone's sneaking about.
Jak jest scenka, człowiek chce się skupić na tym, co się w niej dzieje, a tutaj ktoś gada.
A dead Uruk!
Zamknij się.
Watch him!
Dobra. Weźmiemy sobie informacje, na przykład tu już znamy. O tym nie możemy. Tu już znamy. Dobra, to idziemy, albo tutaj z przodu mamy, o. No niedaleko nas jest. Okej, zabij go. Prosto między oczy. Dziękujemy. Dobra, Gollum. Wylazłeś? Wylazłeś.
Nasties above kills them.
No gdzie oni są? Czemu mi... Boże, ja ślepa jestem.
Great Master takes us to the precious. We shows him, we shows him, and he rewards us.
Posłuchajcie, jak Gollum śpiewa.
Sharpsies up there, there.
And I
He likes the Bright Master, the royal one. Smells sweet like flopping fishes. But filthy tricksy ranger comes along.
<laughs>
Crabby ranger, smelly stinky ranger. He hurts us, he steals from us like bargains is bargains is.
Dzięki, Gollum.
He'll show us when we take it. He'll show us when he steals it. No, no. We'll take it from him. We'll take it from our sharpest of sharpsies. <laughs> But not hurting, no hurting. Gentle sharpsies shows us Bright Master. Here goes.
No i...
We wait here for you.
Odszukaj relikt.
Tam go nie ma. Aha, to są jakieś ślady, okej. Żebym znowu nie szła w złą stronę. Czekajcie, spójrzmy na ślady w tą, <laughs> dobra. To może pobiegniemy, bo to chyba orków już nie ma. Tutaj. Wow! What?
Your friend seems quick to lead us to danger.
Knowledge of my past is worth any trial.
Joystick mi się świeci. A czy... <laughs> Trzęsie. Nie, nie w tą stronę. Teraz, o tu. Dobra. Moja orientacja w terenie w ogóle jest beznadziejna w każdej grze. What the f... Coś tu się niefajnego chyba dzieje. A że jesteśmy w świecie duchów, to nie za dużo widzimy. Mamy!
It is so fine a gift.
What a gift. But where is
Come here!
Release him.
Why do we chase these dreams? They offer no answers, only more questions!
These are not mere dreams. With each vision, my power grows stronger.
Oh, still looks after us. The ranger should go now. Very dangerous here. We wait at the ancient tower for him.
Ghouls!
Co mam robić? Pokonaj gulę. No. A więcej ich matka nie miała? Jak mam je pokonać? To mam je powystrzeliwać wszystkie? No i fajnie, i po strzałach. Tu są strzały. I po strzałach. Dziękuję. No i co? Dobra. Ha. Poraź wrogów potężnym błyskiem światła, który zada obrażenia i ogłuszy uroku w gule zaś zabije. Po naładowaniu nacisnąć X i A, odłożyć jeden błysk. Aha, dobra. To najpierw musimy naładować. A! Dziękuję. Jeszcze was tutaj więcej matka nie miała? Gincie, przebrzydłe! Szybko zabijaj je! No, jeszcze? Yeah! A się trzęsie ten joystick.
That halfling golem will betray us to the Black Hand the first chance he gets.
No już, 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 spokojnie, Talion.
He has no love for the Dark Lord. That creature has a part to play in the fate of all Middle-earth. I can feel it.
Cześć, bo było napisane, że mam przytrzymać ten. Strzałkę w... No, ale nieważne. Tu jest mapa. To ten guzik właśnie. Uzbrojenie i runy. Ała. Łuk. Mamy nową runę pewnie. 33% szans na odzyskanie 4 elfich strzał. Chociaż ja nie używam tak często strzał. Na razie nie. Ulepszenia. Aha, mamy tylko tą znowu. Nie chcę tego na razie. A tu? Właśnie, więcej strzał, więcej miejsca na runy. 455. No ale to i tak musimy odblokować kolejną, chyba że to, no właśnie, za 2,5 tysiąca. Zabijając wrogów z ukrycia. No przecież i tak ich zabijałam z ukrycia. Chyba że paru. A tu?
Aha, przez 15 sekund. A. 20 sekund, nieograniczoną ilość egzekucji. Wow. Ale 2,5 tysiąca przecież... No co wy. To jest takie marnowanie. To by mi tak trudno się grało. Ja myślę, że zrobimy sobie zasób skupienia. To jest mi potrzebne, bo ja się długo skupiam nad tym, gdzie jest głowa, jak staram się wycelować. <laughs> Dobra. W ogóle to musimy znaleźć ten. Kolejną misję, tylko najpierw sobie te życie odnowię. I schowam się w krzaczki. Gdzie jest mapa? Nie ten guzik. Mapa. Dziękuję. Aha, to jeszcze była ta, to musimy iść do... Tutaj się Wandeta pokazała. Tu właśnie jak inni ludzie giną, to ja mogę ich pomścić, tylko że wiecie, no to jest dziwne, bo na przykład tutaj Gin Entonik jakiś zginął. Tutaj zyskamy 40 powera, <laughs> potęgi. No ale mnie interesuje, gdzie jest misja. No właśnie, i tu mamy tylko... Przestań, wróć. A, patrzcie, jak fajne. O. Gollum. Hirgon ma plan, by zwrócić uwagę czarnego kapitana na nasze potrzeby tego ludzi, zakradnie się do twierdzy orków i uwolni wygnańców. Nie, nie, my podążamy na razie Gollumem, co nie? Ale to najpierw pójdziemy sobie do tej wieży. Gdzie ona jest tutaj? <clears throat> Wow. No jak oni mogli nas zauważyć? Weź! Aha, dobra. Ja nic nie widzę. Aha, dobra. Do góry. Właśnie. Pięknie. Mamy kolejną, no ale idź. I bum. A to jest ten młotek chyba właśnie, który dostał w prezencie w ostatniej wizji.
I see in Star Moon like Ithildin. These stones splinter from a past half remembered or half forgotten.
A tu dalej też coś jest? Czy on tak wychodzi poza mapę? A co tutaj? Odblokuj umiejętność wysłania w walce. Aha. Okej. Dobra. Idziemy pomyśleć. To ja wam pokażę. Zobaczymy, co to będzie. Ja nie wiem. Znaczy to wystarczy chyba, że zabijemy tego...
No właśnie, tamtego ziomka. Jest tu ktoś na dole? Chyba nie. Znowu mi pokazuje, że w prawo na tym to ulepszenia naciskam, nic się nie dzieje. Tylko że to jest twierdza? Nie.
If I had a choice between being an archer and a hunter,
Haha. Dziękuję, do widzenia.
spears make a much bigger mess of an enemy than any arrow.
A, to jest twierdza, cholera. Ja nie chcę w twierdzę atakować.
Grave Walker tried to burn, but I was too fast.
Bo właśnie jak oni mnie zobaczą, to wzniosą alarm. A to się może bardzo źle skończyć. A to jest misja. No dobra, nagroda plus 10 tylko. On ma potęgi 7. No dobra, zobaczymy, co? Może to jakoś inaczej będzie. Jakiś taki walka 1 na 1?
The Grave Walker's usually so good at killing captains.
Gdzie on jest?
How do you think Ratbag's avoided them this time? I don't know, but it don't feel right.
A skąd mam wiedzieć, gdzie on jest?
Ah, the slaves worked hard today. Hardest working pinkskins I ever saw. Still gonna kill him tomorrow.
Rozumiem, że mam go znaleźć, tak? Nie! Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Upsi. Ty, bij się z nimi. Zabij ich. Czemu tylko dwóch? O! Mamy.
Azgrom.
Zawszony Azgrom. To jego mam zabić? Gdzie on jest?
Was in the middle of torturing a Sofskin when that captain tried killing me, but I was too fast for him.
Ha, ja mam lepszy pomysł.
Sofskin made a handy meat shield. Come on,
Ha, ha, ha. Nienawidzi, to znaczy, że chyba wzrośnie mu ta cholera. Dobra. A ten drugi jest wrażliwy. Zabijcie się. Ktoś mnie zauważył.
No, no. No, no.
Cześć.
You're gonna die like your family, soiling yourself in terror.
Oj, za to już po prostu koleś. Wow, nic nie widzę.
You can't hurt me! You fool! You'll never win!
Ta, mam cię! Przesłuchaj. Kapitana chętnie przesłuchamy, co? Cześć. Dobra. A to nie był chyba ten. Czy ten? Chyba ten. Nie, to nie ten. Bo dalej, patrzcie, misja leci. No co jest? Przecież właśnie zabijam kolesia.
You're unhappy about Clean out your ears!
To ten?
Skog.
Rzeźnik?
Did I just hear something?
Powstrzymaj go. Nie wszczynaj alarmu, ziomek. Najpierw musicie mnie znaleźć.
What was that noise?
Dobra.
Must have imagined it. I've been
<clears throat> Nienawidzi poparzenia, zawsze muszę trafić.
Meat! Fetch a bowl. A big bowl. I've got a carcass to bleed.
No już. Nie zasraj się. Orzesz w mordę. Ty ile ty masz potęgi, koleś? A czemu nasze życie?
Now you find out what real trouble is.
Dziękuję. Chyba musimy się stąd zmywać, co wy na to?
Warm him.
O, fuck!
Enough play, time to end it.
Dobra. Wow! Nie, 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 nie! Wow! Oj. Nie wyszło.
He's dead. Let's eat.
Let's eat. Dobra, no to widzicie mój fail i patrzcie, co się teraz dzieje. Zwiększyła mu się potęga. Dziękuję. Awansował. Świetnie. Właśnie ci, którzy mnie zabiją, mogą awansować. Tak, i teraz ten też się zwiększył. Ten też się zwiększył. Po prostu umierać w tej grze to jest najgorsze, co może być. I ten się zwiększył. Ktoś jeszcze chce walczyć o... Nie, już awans, tak, dobra. I pojawił się nowy. <laughs> Zwolniło się miejsce, więc pojawił się nowy. Dobra.
Także...
What are these towers of silver?
They are lights to guide us in the land of shadow, where all other lights may fail.
No, także dobra, widzieliście Wandetę taką, tak, ale nie wiem, zniknęło. Dobra, tu jest kolejna. A teraz tam jest ten ziomek. Ale tu już nie ma twierdzy. Szybka podróż.
Pale reflections of the light of the two trees and memories of a lost kingdom.
Teraz... No właśnie, to nie jest twierdza, więc tu już nie będzie... Ja chcę spróbować jeszcze raz. Jak on wygląda? Ma taki srebrny, jest zielony i nazywa się Żabojuch. Dobra, żabojuch, żabojuch, żabojuch.
I can slash anything and everything that isn't wood.
O, patrzcie, jest! Płonie i można go zranić technikami bojowymi. Dobra.
Rotluke says he killed the Tark and got a whole barrel of grog to himself.
Mogę wskoczyć na to? Nie. Aj, dużo was tam, chłopaki.
Did you hear that?
Chodź tu.
Probably was just rats. Something's killed. I thought I heard something. Enough playing talk!
Cześć!
Let us not waste time. I've waited long enough.
Ile masz tego powera? Oj, chyba sporo.
No red suit, not a chance.
Aj! Ha! Dobra, dobra, już się odsuwam.
You already tried that. You won't get me that way.
Nie mogłam z niego wystać informacji, bo to jest zemsta, więc... Jej! One mam te. Na Steamie osiągnięcie, świetnie. Dostaliśmy runę, ale złotą. O właśnie, mityczna. Super. Potęga nam wzrosła. Co my tu mamy? Mam dostępne rudy. O. Upiornym błyskiem. A co to jest upiorny błysk? Nie wiem. To ja chcę ją. To my tu już mamy? Tak. Upiorny błysk. Aha, to jest. A. Muszę zapamiętać te nazwy, bo naprawdę... Patrzcie, możemy jeszcze runę wykupić. No ale dobra, na razie nie kupujemy. Dobrze, to ja myślę, że na razie wystarczy. Będziemy dążyć do Gollumka tutaj dalej. Kolejna misja w kolejnym odcinku. A na razie ja Wam dziękuję za uwagę i do następnego.